Przeglądając Instagram zobaczyłam, że sklep Tinta organizuje malowanie w plenerze, więc od razu wiedziałam, że muszę tam być. Wsiadłam w pociąg i w drogę. Plener odbył się na placu Dąbrowskiego, a do przetestowania były różne zestawy farb z firmy Derwent, a także papiery z S M L T. Na początku udało mi się dorwać zestaw farb Graphitint, w którym całkowicie się zakochałam. Przetestowałam też farby metaliczne i Inktense. Każdy z tych zestawów był zupełnie inny, jednak wszystkie łączyła jedna rzecz. Były świetne. Miła atmosfera, ciekawe produkty, pyszne ciasteczka, a do tego udało mi się zgarnąć główną nagrodę, więc czego chcieć więcej? Wygrałam szkicownik S M L T, a także zestaw farb Derwent Line and Wash. Szkicownik ten jest uniwersalny do różnych technik o grubości dwieście gram. Jest on dedykowany także do technik mokrych, jakimi są akwarele. Kartki mają delikatną fakturę, jednak najbardziej urzekła mnie ta zakładka z gumką. Czy to nie jest genialne? W zestawie z farbami są dołączone dwa pisaki wodoodporne do line artu. Jest też gotowy próbnik, czyli coś idealnego dla takich leniuszków jak ja. Od razu daję duży minus za pędzelek, a raczej za jego skówkę, bo niestety podczas pracy nie da się jej założyć na tył pędzelka, po prostu spada i łatwo ją zgubić. W prawdziwym życiu raczej nie robię próbników, ale cóż, trzeba sprawdzić, czy na pewno gotowiec, który został dodany do farb, odpowiada rzeczywistości. I jak widać, większość kolorów jest prawie identyczna albo chociaż podobna. Duży plus dla farb. Kolory są ładne, wyraziste i mocno napigmentowane, szczególnie te z serii Inktense, bo mamy tak sześć odcieni Inktense, cztery Graphitint i dwa z zestawu Pastel Shades. To jeszcze szybki szlaczek cienkopisami, bo mamy dwie grubości, zero i trzy, a także zero i osiem. Zrobiłam też próbę wodoodporności i zgadza się, nie zmazują się, plus dla pisaków. Czas na pierwszą ilustrację. I tutaj postanowiłam zrobić taki mały line art na początek, a dopiero potem pracować akwarelkami. I rzeczywiście nie rozmazują się, nie rozmywają, są naprawdę fajne. Farby z kolei bardzo ładnie się mieszają, pięknie wyglądają.
W następnej pracy chciałam najpierw użyć farb, a dopiero potem zrobić kontury pisakami, czyli zupełnie na odwrót niż w poprzedniej pracy. Tu postawiłam też na styl taki bardziej ilustracyjny, bez szczegółów realizmu. Do budynków starówki idealnie pasowały kolory dobrane w ten zestaw. W ogóle bardzo mi się podobają te kolory, są takie jesienne, coś co najbardziej lubię. Po linearcie podbiłam jeszcze trochę kolory, a do wykończenia użyłam jeszcze kredek Derwent Colorsoft. Jeszcze szybki rzut na paletkę, ponieważ ciekawostką jest, że farby Graphitint posiadają w sobie takie malutkie drobinki grafitu, które w charakterystyczny sposób się potem mieni. Widać to w porównaniu z niebieskim Inktense, który ma zupełnie inną, gładką strukturę. Jednak przy mieszaniu odcieni drobinki te są prawie niezauważalne, jedynie pod światło możemy zobaczyć delikatnie mieniący się fajny efekt. Trzecia ilustracja przedstawia mglistą łąkę, tym razem już bez konturów pisakami oraz na papierze akwarelowym od Happy Color. Jak widać, nawet i przy takim krajobrazie farby te spisały się świetnie. Nawet przy technice wet on wet radzą sobie bardzo dobrze.
Podsumowując, zestaw Line and Wash od Derwenta jest naprawdę świetnie dobrany, jeżeli chodzi o kolory. Podczas testów na plenerze Tinty zakochałam się w farbach Graphitint i jestem przeszczęśliwa, że w tym zestawie, który udało mi się wygrać, jest tak dużo odcieni z tej właśnie serii. Nie jestem specjalistką do akwareli, jednak z czystym sumieniem mogę polecić te farby na plener, bo mamy małe, wygodne pudełeczko, pędzelek ze zbiorniczkiem na wodę, a także gąbeczkę do odsączania, czyli wszystko, co właśnie potrzeba w malowaniu w plenerze. Blok też bardzo mi przypadł do gustu, mimo że jest uniwersalny, to i tak poradził sobie spokojnie z akwarelami, które chyba są najtrudniejszym medium dla papierów z uwagi na dużą ilość wody. Dzięki za oglądanie i do następnego.